I mówisz, że tylko czekasz, aż go wyrwiesz.
No, taką mam nadzieję, że to już niedługo nastąpi. <laughs>
Szymon, zapomniałam cię zapytać jeszcze a propos tamtej galisznigi, jaki tam plon zbierasz co roku?
W tym roku był kiepski ze względu na mrozy. To było coś w granicach trzydziestu ośmiu ton z hektara. Ale w tamtym roku do sześćdziesięciu ton. Dobiłem z rozstawu trzy dziesięć na siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów.
Tutaj, zanim przejdziemy do Idareda na M siedem, tutaj kwatera Goldena. Powiedz, w jakim wieku są te nasadzenia, bo są bardzo zróżnicowane.
Te dwa rządki, tak jak już wcześniej wspominałem, one są sadzone w dwa tysiące siedemnastym roku. Były to dwuletnie drzewka sadzone. Ten rządek był sadzony w dwa tysiące osiemnastym, jednoroczne drzewka bez koronki.
Chodź, pokaż, jak tniesz. Tego może z dwa tysiące siedemnastego.
To przede wszystkim to tak jak każdy robi, czyli wy-, wyrzucamy tak zwane potocznie wilki. Ja je oczywiście klikam. Z racji tego, że rozstaw między drzewami jest w granicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów, to wszystko staram się klikać w granicach pięciu centymetrów. Każdą na krótko.
I znowu na krótko.
Oczywiście takie drobne gałązki, co są, to już ich nie ruszam, bo nie ma takiej potrzeby, w żaden sposób mi one nie, nie przeszkadzają. A oczywiście mogą, mogą mi się odwdzięczyć plonem.
Ale przewodnika absolutnie nie ruszasz.
Nie, ja dopóki przewodnik nie osiągnie wysokości oczekiwanej przeze mnie, nie, nie dotykam.
A tutaj co byś zrobił tutaj z tą koroną?
Z tą? Jako że idą, idzie do góry, nie jest to, niestety nie udało mi się w miarę poziomego kątu uzyskać, to jak najkrócej, jak najkrócej tnę, z nadzieją, że gdzieś mi tu wybije gałąź, którą, dzięki której będę mógł poprowadzić koronę dalej.
Ale tutaj już bardziej można stół ukształtować lepiej.
Tutaj jest już, można powiedzieć, że ukształtowany. Jedynie do, co możemy zrobić tak naprawdę, tylko, wyham-, tylko zahamować dalszy wzrost w kierunku rzędu i sąsiednich drzew.
Czyli tutaj też można powiedzieć, że kosmetyka. Jak na razie.
Tak, kosmetyka. To już są w miarę uformowane drzewa, więc tak naprawdę tutaj, tutaj zostaje nam kosmetyka i więcej nie, więcej cięcia nie ma.
I tutaj też na krótko też.
Też na krótko i tu powybijają gałęzie, które będę, które będę mógł wyko-, wykorzystać.
Czyli Golden Delicious na podkładce M dziewięć, trzyletni.
Tak, zgadza się. A jako że już wiadomo, że już jest uformowane, to skupiłbym się głównie na tym, żeby gałęzie za bardzo nie, nie wchodziły w, kolej, w kolejne drzewa, ani nie, tak jak już wspominałem w Gali, nie wychodziły mi poza, poza ten, poza linię, którą sobie tam sam uzgodniłem, dokąd możemy automatycznie wyjść. I tak naprawdę w tym przypadku tu już dużo cięcia nie ma, bo jedynie możemy na dolnych partiach wykonać kilka klików, poskracać gałęzie, które wchodzą nam w sąsiednie drzewa. Tak samo tutaj. To tak jak samo widzimy, już pcha się do sąsiedniego drzewa, czego nie chcemy. Staram się ciąć na jednorocznych przyrostach. Oczywiście, jeżeli jest taka konieczność, nie boję się uciąć na dwuletnim, trzyletnim drewnie. Nie jest to dla mnie w żaden sposób problem.
Mhm.
No ja myślę, że to drzewo już tyle. Tak, tak, dobrze, dobrze.
Ale tutaj już krótszy, rozumiem, klik.
Tak, tutaj oczywiście będzie, z drugiej strony możemy to zostawić, wtedy się ugnie i zobaczyć w przyszłym roku, co się stanie.
Mhm.
Ale jeżeli w jakimś stopniu zawsze może ta gałąź ograniczyć penetrację cieczy, ale w przypadku opryskiwaczy dwurzędowych, znaczy przepraszam, dwuwentylatorowych nie jest to jakieś utrudnienie.
Ale to gdzie usłyszałeś o tej technice baby click? W ogóle skąd ta nazwa?
Znaczy się baby click to nazwę usłyszałem w internecie z jakiegoś filmu, gdzie tam jakiś pan Holender prowadził wykład i no to miało to na, na zasadzie skrócenia, skró-, tak jak w posadzonych drzewkach jednorocznych, skrócenia, ga-, skrócenia gałęzi.
No dobrze, ale tutaj to wymaga baby clicku, czy po prostu byś nie ruszył?
Nie, ja bym tego nie ruszał z prostego powodu. Gałąź jest pionowa, zakończona pąkiem kwiatowym. Wtedy, kiedy ja skrócę, to automatycznie ona, ona nie zaowocuje się, nie obegnie i będzie do wyrzucenia.
Mhm.
A w tym momencie ona prawdopodobnie zrobi się tak i ja ją wykorzystam przez najbliższe jeszcze dwa lata.
Chodź, Szymon, zobaczymy tego Idareda na M siedem, bo czytelnicy zarzucają, że tniemy tylko te proste drzewa i może rzeczywiście trzeba by było pokazać coś nieco trudniejszego, ale rozumiem, że tutaj też to cięcie letnie zawsze przeprowadzasz, również w Idarecie.
Tak, to do, w tym roku przeprowadziłem letnie cięcie, dzięki czemu nie ma, nie ma takich, takich wilków, jakie, jakie by były.
Ale z tego co widzę, wymieniasz też gałęzie z dolnego piętra, z, ze stołu.
Znaczy się, jeżeli widzę, że ta gałąź już powinna być wymieniona, w jakiś sposób mi przeszkadza, czy jakaś choroba ją bierze, to oczywiście wymieniam, ale ja, ja raczej jestem zwolennikiem zostawiania dolnego piętra, jak najdłużej jest to tylko możliwe.
Mhm. A jeszcze nie zapytałam, w ogóle zaczynasz cięcie od dołu czy od góry z platformy, czy...
No, zawsze staram się zacząć od góry z, z prostego powodu, bo potem te gałęzie, które spadną i nie zlecą na ziemię, tylko oprą się, zostaną na, na gałęziach, ja mogę sobie ściągnąć jak idę.
Mhm.
A niestety jak już przetnę dół, to potem już drugi raz nie będę specjalnie szedł i ściągał gałęzi.
Mhm. No i tutaj też praktycznie tylko wilki.
Tak, ogólnie raczej mi się wydaje, że tak jak w przypadku tego drzewa, to jedynie ograniczamy się. Można wymienić gałąź jakąś, na przykład o.
Trochę odsłonić, żeby tu jakąś młodą gałąź wpuścić w przyszłym roku.
I tutaj też stosujesz tą technikę, że po prostu podcinasz tak, żeby yy, trochę podnieść.
Tak, oczywiście podnosimy, odsłaniamy, skracamy. Wszystkie gałęzie zakończone pąkiem liściowym staram się wyrzucić.
Tym.
Tu, że mamy miejsca dużo, to można tą gałąź wykorzystać.
Mhm. Tutaj też myślisz jeszcze tak. Szampion na podkładce M M sto sześć mówi, że bardzo go nie lubisz ciąć. Dlaczego?
Z prostego powodu, źle dobrana podkładka do stanowiska, przez co jest zbyt silny wzrost wegetatywny i muszę spędzić dużo czasu przy jednym drzewie, tak naprawdę na wycinaniu wilków.
I mówisz, że tylko czekasz, aż go wyrwiesz.
No, taką mam nadzieję, że to już niedługo nastąpi. <laughs> Tak jak mówię, w tym roku było letnie cięcie zrobione, przez co
No i tak jest, i tak jest to ciąć, mimo wszystko.
nie ściąć. No, nie dało się niestety przy letnim cięciu, aby wszystko tak dopatrzyć i wyjąć.
Ale te jabłka były wybarwione, da, u, udaje się tutaj kolor uzyskać, dobry.
Znaczy się ogólnie, powiem szczerze, to jest Reno na M M sto sześć i ogólnie gorszy mam kolor jak na dwudziestym, jak na, jak na siódemce. Na, przy zwykłym szampionie.
I tak jakbyś mógł ocenić, to ile razy tutaj wolniej idzie cięcie niż przy tych podkładkach na M dziewięć?
Na pewno, na pewno trzydzieści procent więcej czasu muszę spędzić na takich kwaterach starych, gdzie jest dość silny wzrost.